Dyskoteka z babcią i dziadkiem, a w dodatku na łyżwach? Dlaczego nie? LODODISCO już w niedzielę dwudziestego drugiego stycznia na miejskim lodowisku. Spędź ten wyjątkowy dzień w niezwykły i szalony sposób ze swoimi najbliższymi. O dobrą zabawę jak zawsze zadba D J SID. Od godziny czternastej do szesnastej trzydzieści rodzinna ślizgawka. Następnie świetna zabawa dla młodzieży i dorosłych. Impreza potrwa do godziny dziewiętnastej trzydzieści. Przygotowano niespodzianki. Każdy będzie mógł sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie z fotobudki.
W pierwszym tygodniu ferii, dwudziestego drugiego stycznia w niedzielę, kolejna odsłona Disco Lodo Disco, tym razem z okazji Dnia Babci i Dziadka. Zaczynamy nietypowo, bo od godziny czternastej do dziewiętnastej trzydzieści.
To nie koniec atrakcji, jakie Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Miasto Dębica przygotowali z okazji ferii.
W drugim tygodniu ferii będziemy mieli wodny tor przeszkód Aquatrack, gdzie przez cały tydzień będzie można skorzystać z basenu na dwudziestu pięciu metrach. Serdecznie zapraszamy wszystkich do skorzystania z oferty Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Na dmuchanym torze przeszkód dzieciaki poszaleją od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego stycznia. Atrakcja dostępna w godzinach otwarcia basenów Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w cenie biletu.